Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
You need to see yourself as a steward, not an owner of the money that you have.
Musisz widzieć siebie jako szafarza, a nie właściciela pieniędzy, które posiadasz.
Once you understand that it isn't your money, it's His money.
Kiedy zrozumiesz, że to nie nasze pieniądze, ale Jego pieniądze i że On nas błogosławi, nasze finanse uległy poprawie.
And then He just blesses us and our finances improve. God really <laughs> blessed our finances.
Bóg naprawdę błogosławi nasze finanse, możesz Mu z nimi
You can trust God with your money.
And now, here's Andrew.
zaufać. A teraz Andrew.
Welcome to our Friday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w piątkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today is the end of my third week of teaching on financial stewardship.
Dzisiaj kończę trzeci tydzień nauczania o finansowym szafarstwie i powiem Ci, że to jest potężne.
And I tell you, this has been powerful. This has revolutionized my life.
To zrewolucjonizowało moje życie.
And because of it, God has prospered me and God has given me enough money that, praise God, I can be on television all over the world.
Dzięki temu Bóg obdarzył mnie dobrobytem i dał mi wystarczająco pieniędzy, abym, chwała Bogu, mógł być w telewizji na całym świecie.
We have over three billion people that could be watching this program.
Nasz program może oglądać ponad trzy miliardy ludzi.
We are sending out materials.
Wysyłamy materiały.
We are doing things because God has shown me how to prosper in His system.
Działamy, ponieważ Bóg pokazał mi, jak prosperować w Jego systemie.
And it has empowered me to be able to do things that I couldn't have done if I didn't believe in prosperity.
To dało mi siłę do robienia rzeczy, których nie mógłbym robić, gdybym nie wierzył w prosperowanie.
And there was a time I didn't believe in prosperity. I was actually taught that believing God for prosperity was selfish.
Był czas, kiedy nie wierzyłem w prosperowanie. Tak naprawdę uczono mnie, że wierzenie Bogu o dobrobyt jest egoistyczne.
And it's really just the opposite. Now, it can be selfish, and there are many people who use the scriptures about prosperity for selfish purposes.
Tak naprawdę jest zupełnie odwrotnie. To może być egoistyczne i wielu ludzi wykorzystuje wersety o dobrobycie do egoistycznych celów.
And I think that because of that, that has tainted many people's attitude towards prosperity, because there's some uh, preachers, there's some people on television just preaching about send in your money, and if you will give a thousand dollars, you know, in the next five minutes, then there's a window open and you're gonna get people saved.
Myślę, że coś takiego skaziło postawę wielu ludzi względem prosperowania, ponieważ są w telewizji pewni kaznodzieje, ludzie, którzy głoszą: wyślij mi swoje pieniądze, jeśli dasz tysiąc dolarów w ciągu pięciu minut, to otworzysz okno, ludzie zostaną zbawieni.
And, and in a sense, they're, they're manipulating people and making, making people think you can buy the blessings of God.
I w pewnym sensie manipulują ludźmi, wmawiają im, że można kupić Boże błogosławieństwa.
And there's a lot of crooks and charlatans out there.
Jest wielu szarlatanów i oszustów.
I admit that that exists. But there is a biblical truth about prosperity.
Przyznaję, że coś takiego istnieje. Jednak jest tam biblijna prawda dotycząca prosperowania.
And that's the reason I've entitled my teaching on this financial stewardship.
Dlatego, że nazwałem moje nauczanie finansowe szafarstwo, a nie jak się wzbogacić czy prosperowanie, chociaż wszystkie te stwierdzenia są prawdziwe.
I didn't teach, entitle it How to Get Rich or Prosperity or something, although those things are, are true statements. You need to have the attitude of being a steward, and you need to have the right attitude towards money.
Musisz mieć postawę szafarza. Musisz mieć właściwe podejście do pieniędzy.
If you understand what the Bible teaches about prosperity, it's really not selfish.
Jeśli rozumiesz to, czego Biblia naucza o dobrobycie, to tak naprawdę nie jest on egoistyczny.
I used this verse yesterday, Ephesians chapter four, verse twenty-eight.
Użyłem tego wersetu wczoraj.
Let him that stole steal no more, but rather let him labor, working with his hands the thing which is good, that he may have to give to him that needeth.
List do Efezjan, czwarty rozdział, dwudziesty ósmy werset. Kto kradł, niech więcej nie kradnie, ale raczej niech pracuje, czyniąc własnymi rękami to, co jest dobre, aby miał z czego udzielać potrzebującemu.
This is saying the reason you labor with your hands isn't to get your needs met, but it's so that you can bless other people.
Ten werset mówi, że pracujesz swoimi rękami nie po to, żeby zatroszczyć się o własne potrzeby, ale po to, żebyś mógł błogosławić innych.
And this is Radical thinking.
To radykalny sposób myślenia.
Most people say, that doesn't work. Man, I gotta take care of me first.
Większość ludzi mówi, to nie działa.
If I don't take care of me, nobody else will.
Najpierw muszę zatroszczyć się o siebie.
And only if I have extra will I think about somebody else.
Jeśli ja tego nie zrobię, to nikt tego nie zrobi. Tylko jeśli zostanie mi nadmiar, pomyślę o kimś innym.
That's actually the opposite of what the Bible teaches.
To przeciwieństwo tego, czego naucza Biblia.
The Bible teaches the reason you work is so that you can be empowered to be a blessing to other people.
Biblia naucza, że pracujesz, żeby być wyposażonym do bycia błogosławieństwem dla innych.
And I coupled that with Matthew chapter six, verse thirty-three, where it says, seek first the kingdom of God.
Połączyłem to z Ewangelią Mateusza, rozdział szósty, werset trzydziesty trzeci, który mówi, ale szukajcie najpierw Królestwa Bożego.
And if you take it in context, it's talking about money.
Jeśli przeczytasz to w kontekście, jest tam mowa o pieniądzach.
With your money. Use money first for the kingdom of God, and then all of these things, what you eat, where you sleep, what you're clothed with, will be added unto you.
Używaj pieniędzy najpierw na Królestwo Boże, a potem wszystkie te rzeczy, co jesz, gdzie śpisz, w co się ubierasz, będą ci dodane.
If you put God first in your giving, if you put giving ahead of taking, then God will supernaturally provide for you, and He will provide for you better than you would have provided for yourself.
Jeśli postawisz Boga na pierwszym miejscu w swoim dawaniu, jeśli postawisz dawanie przed braniem, wtedy Bóg zatroszczy się o ciebie nadnaturalnie i On zrobi to lepiej od ciebie.
And you know what? That's counterintuitive. There's a lot of people watching this program right now saying this does not work.
Jest to sprzeczne z intuicją. Wielu ludzi oglądających teraz ten program mówi, to nie działa.
It's a statement of faith.
To wyznanie wiary.
This is what God says. Put first the kingdom of God.
Bóg mówi, stawiaj na pierwszym miejscu Królestwo Boże.
And again, read it in its context. I went through those verses yesterday.
Powtarzam, przeczytaj to w kontekście.
It's talking about money.
Czytałem te wersety wczoraj i one mówią o pieniądzach.
If you would put God first in your money, God will supernaturally take care of your physical needs.
Jeśli postawisz Boga na pierwszym miejscu w swoich pieniądzach, Bóg nadnaturalnie zadba o twoje fizyczne potrzeby.
And God will take care of you better than you would take care of yourself.
Bóg zatroszczy się o ciebie lepiej niż ty sam.
I gave a lot of testimonies about all of that yesterday.
Opowiedziałem wiele świadectw na ten temat wczoraj.
But there have actually been people who have taught that no, prosperity is selfish, it's greedy.
Jednak byli ludzie, którzy nauczali, nie, prosperowanie jest egoistyczne i chciwe.
Well, it can be, and there is no doubt that there are a lot of people that the reason they want to prosper is so that they can just have more stuff, so that they can look at all that they've accumulated.
Cóż, może takie być i nie ma wątpliwości co do tego, że wielu ludzi chce prosperować, żeby mieć więcej rzeczy, żeby mogli patrzeć na wszystko, co zgromadzili.
And just like in Luke chapter twelve, the rich man who, you know, said, I'm gonna tear down my barns, I'm gonna build bigger barns so I can just, you know, store all of this stuff.
Tak jak w Ewangelii Łukasza, rozdział dwunasty, gdzie bogaty człowiek powiedział, zburzę moje spichlerze i zbuduję większe, abym mógł w nich wszystko zgromadzić.
Instead of blessing other people with my abundance, no, I'm just gonna build bigger barns and all of this.
Zamiast błogosławić innych moją obfitością, zbuduję większe spichlerze i powiem do swojej duszy, duszo, jesteś zaspokojona, odpoczywaj, jedz, pij i wesel się.
I'm gonna say unto my soul, soul, you know, you are well, uh, satisfied, take your ease, eat, drink, and be merry. And the Lord said, you fool, tonight your soul will be required of you, and then whose will all of this stuff be?
A Bóg powiedział, głupcze, tej nocy zażądają od ciebie twojej duszy, a to, co przygotowałeś, czyje będzie?
No, there are some people that have that attitude, and I, I'm saying that even there are some ministers that have that attitude, but that is not what I'm saying.
Niektórzy mają taką postawę i nawet niektórzy usługujący mają taką postawę. Ale ja tego nie mówię.
I believe in prosperity. I am teaching on prosperity, not so that you can just have more, although I believe you will have more as you start putting God first and trusting Him.
Wierzę w prosperowanie, uczę o prosperowaniu. Nie po to, żebyś ty miał więcej, chociaż będziesz mieć więcej, jeśli zaczniesz stawiać Boga na pierwszym miejscu i będziesz Mu ufać.
You just can't help it. God is gonna bless you. So I am not against you having nice things, but I'm saying I am against that being the focus.
Nic na to nie poradzisz, Bóg będzie cię błogosławił. Tak więc nie jestem przeciwko temu, że posiadasz ładne rzeczy, ale jestem przeciwko temu, aby to było skupieniem.
Your goal shouldn't be personal prosperity. Your goal ought to be, God, I want to be a bigger blessing.
Twoim celem nie powinien być osobisty dobrobyt. Twoim celem powinno być, Boże, chcę być większym błogosławieństwem, chcę docierać do ludzi.
I want to touch more people. I want to help more people. And so therefore, I'm gonna put first the kingdom of God.
Chcę pomagać większej liczbie ludzi i dlatego postawię na pierwszym miejscu Królestwo Boże.
I'm gonna give more to you. And as you do, it just comes back to you on every way.
Będę ci więcej dawał, a kiedy będziesz to robić, to wróci do ciebie z każdej strony.
Give and it shall be given unto you. It's a biblical principle. You can't deny it.
Dawajcie, a będzie wam dane, to biblijna zasada.
You can't stop it from working if your heart is correct.
Nie możesz jej zaprzeczyć, nie możesz zatrzymać jej działania, o ile twoje serce jest właściwe.
But you've got to make sure that your motives are Correct. Let me use some verses over here in First Timothy chapter six that these verses are often used to discredit people believing for prosperity, because basically they're coming at it from if you want to prosper, it is total selfishness, it's greed, and that's a wrong attitude, a wrong motive, and they come against prosperity because of that.
Musisz upewnić się, że twoje motywy są właściwe. Pozwól, że posłużę się kilkoma wersetami z pierwszego listu do Tymoteusza, rozdział szósty. Tych wersetów często używa się do kwestionowania ludzi wierzących o dobrobyt. Ludzie podchodzą do tego. Jeśli chcesz prosperować, to jest to całkowity egoizm, chciwość, a to niewłaściwa postawa i niewłaściwa motywacja. I z tego powodu są przeciwko dobrobytowi.
Look at this in First Timothy chapter six.
Spójrz na pierwszy list do Tymoteusza, rozdział szósty.
I'm not gonna read all of these verses, but let me just break into verse five.
Nie będę czytał wszystkiego, ale zacznę od wersetu piątego, który mówi o ludziach, którzy odeszli od wiary.
It's talking about people who have erred from the faith and are doing all of these things. They're perverse, disputings of men of corrupt minds and destitute of the truth, supposing that gain is godliness.
Przewrotne spory ludzi o wypaczonym umyśle, pozbawionych prawdy, którzy uważają, że pobożność jest zyskiem cielesnym, stroń się od takich.
From such withdraw thyself. I will admit that there are some ministers that honestly preach that if you are godly, you're gonna have all of these things.
Przyznam, że niektórzy usługujący na prawdę głoszą, że jeśli jesteś pobożny, to będziesz miał te wszystkie rzeczy.
Now, I don't, I believe that you can have all of these things, physical things, houses, cars, jewelry, et cetera, and be godly.
Uważam, że możesz mieć wszystkie te rzeczy, domy, samochody, biżuterię i inne, i być pobożnym.
I don't believe that you have to be poor to be godly.
Nie wierzę, że musisz być biedny, żeby być pobożny.
I do not believe that all wealthy people are ungodly.
Nie wierzę, że wszyscy bogaci ludzie są bezbożni.
So are you hearing what I'm saying? I am not against prosperity, but I am against people that equate
Słyszysz, co mówię? Nie jestem przeciwny dobrobytowi, ale sprzeciwiam się ludziom, którzy utożsamiają prosperowanie tylko z fizycznymi, naturalnymi dobrami, z ubraniami, pierścionkami, biżuterią,
prosperity to only physical, natural things. Clothes, rings, jewelry, houses, cars, all of these kind of things.
domami, samochodami i całą resztą.
If that's what you see as your prosperity, I think that's misplaced.
Jeśli to widzisz jako swój dobrobyt,
And that's what this is talking about, supposing that gain is godliness.
to uważam, że to jest niewłaściwe. O tym jest tutaj mowa. Którzy uważają, że pobożność jest zyskiem cielesnym.
No, there are people, there are some of the richest people on this planet that are very prosperous, but they gained in an ungodly way.
Nie. Są na tym świecie jedni z najbogatszych ludzi, którzy prosperują, ale wzbogacili się w bezbożny sposób.
You know, it says in Proverbs ten, I believe it's around verse twenty-two, twenty-three, it says, uh, the blessing of the Lord, it maketh rich, and he adds no sorrow with it.
Księga Przysłów, dziesiąty rozdział, dwudziesty drugi werset mówi: Błogosławieństwo Pana wzbogaca i nie przynosi z sobą zmartwień.
There is a way to prosper in God's kingdom, and it doesn't bring stress, it doesn't bring sorrow and grief and things like that.
Prosperowanie na sposób Królestwa Bożego nie przynosi ze sobą stresu, zmartwień ani smutku, ale są ludzie, którzy prosperują na sposób świata.
But there are people who prosper in the world system. You can go out and rob a bank and become prosperous. Now, you may get caught, but even if you didn't get caught, you could have money, but man, it's, it's not God's system.
Możesz obrabować bank i będziesz prosperować, możesz zostać złapany, a nawet jeśli nie zostaniesz złapany i będziesz mieć pieniądze, to nie jest Boży system.
You can, uh, win the lottery. Somebody's gonna win the lottery, but that's not God's system.
Możesz wygrać na loterii, ktoś wygra, ale to nie jest Boży system.
I'm gonna actually be talking about this later in this series, but that is not God's system.
Będę o tym mówić w późniejszej części serii, że to nie jest Boży system.
There's other ways to prosper than God, but the people who, uh, gain and use that as an example of this shows that I am godly because I've got all of these things.
Istnieją inne sposoby na prosperowanie poza Bożym, jednak ludzie, którzy zyskują i wykorzystują to jako przykład, to pokazuje, że jestem pobożny, ponieważ mam te wszystkie rzeczy.
I believe that's a wrong way to evaluate things.
Uważam, że jest to niewłaściwy sposób oceniania sytuacji.
I believe it's, it's actually more accurate to evaluate a person's prosperity, not by how much they have, but how much they give.
Wierzę, że bardziej właściwe jest ocenianie czyjegoś dobrobytu nie na podstawie tego, jak dużo dana osoba posiada, ale jak dużo daje.
I believe that's a greater indication of your prosperity.
Uważam, że to jest lepszy wskaźnik twojego prosperowania.
Now again, this goes contrary to most people's way of thinking.
Powtarzam, to jest sprzeczne ze sposobem myślenia większości ludzi.
Most people say, man, I'm prosperous because look at this fancy house, this car, all of these things.
Większość ludzi mówi, ależ mi się powodzi, spójrz na ten luksusowy dom, samochód.
No. How much do you give?
Nie.
I believe that's the way God looks at things.
Ile dajesz? Uważam, że Bóg właśnie w taki sposób na to patrzy.
You know, I used this example yesterday about a man who lived in a very nice house, drove fancy cars, and people criticized him for it.
Podawałem wczoraj przykład o człowieku, który mieszkał w bardzo ładnym domu, jeździł luksusowymi samochodami i ludzie go za to krytykowali.
But God looks at things not what you have, but how much you've given.
Jednak Bóg nie patrzy na to, co masz, ale na to, ile dałeś.
This man lived in a house that equaled fourteen months worth of his giving.
Ten człowiek mieszkał w domu o równowartości czternastu miesięcy swojego dawania.
How many of you would like to live in a house that equaled fourteen months worth of your giving?
Ilu z was chciałby mieszkać w domu o wartości czternastu miesięcy waszego dawania?
I bet you there's not very many people watching this that would, would take that deal.
Założę się, że niewiele osób, które mnie teraz oglądają, zgodziłoby się na taki układ.
So see, God doesn't, God doesn't care.
Widzisz, Boga to nie obchodzi.
You could live in a ten million dollar home.
Mógłbyś mieszkać w domu za dziesięć milionów dolarów.
God doesn't care if you have given more than what you are consuming upon yourself.
Boga to nie obchodzi. Jeśli dałeś więcej od tego, co wydałeś na samego siebie.
See, this is the way that God looks at things.
Tak patrzy na to Bóg.
He, he deals with things differently than what we do.
On podchodzi do tych spraw inaczej niż my.
There are people that just criticize others because of their level of prosperity.
Są ludzie, którzy krytykują innych za ich poziom dobrobytu, to jak krytykować kogoś za jego żniwo.
It's like a person criticizing this harvest. How dare you have this huge harvest?
Jak śmiesz zbierać tak wielkie żniwo?
But if you plant a lot of seeds, you can't help but have a large harvest.
Jednak jeśli posiałeś wiele nasion, nic na to nie poradzisz, że zbierzesz wielkie żniwo.
See, I'm not saying that those who look at their assets and say, man, this proves that I'm godly.
Widzisz, ci, którzy patrzą na swój majątek i myślą, to dowodzi, że jestem pobożny.
That's not it. God looks at how much you've given.
Mylą się. Bóg patrzy na to, jak dużo dałeś.
That's the way that He sees.
To jest jego sposób patrzenia.
You could turn over and look at the example of the little widow that only gave two mites.
Możesz przeczytać historię wdowy, która dała tylko dwie drobne monety.
That amounted to half of one penny.
To wartość pół centa.
And there were rich men that threw large amounts of money into the treasury, and yet Jesus said that this widow woman has cast in more than all of these wealthy people.
Byli tam też bogaci ludzie, którzy wrzucali do skarbony wiele pieniędzy, a jednak Jezus powiedział, że ta wdowa oddała więcej niż ci wszyscy bogacze.
She didn't cast in more as far as the dollar amount, but she cast in more as a percentage of what she had.
Wcale nie wrzuciła więcej, jeśli chodzi o kwotę, ale wrzuciła więcej procentowo z tego, co miała.
She gave one hundred percent.
Oddała sto procent.
And God saw that two mites, half of a penny, as being a greater gift than the people that gave the equivalent of a thousand dollars or ten thousand dollars or whatever, because that was only a portion of what they had.
Bóg widział te dwie drobne monety, pół centa, jako większy dar niż dary o równowartości tysięcy dolarów. Dziesiątek tysięcy dolarów, ponieważ to była tylko część tego, co mieli.
See, God looks at things differently.
Widzisz, Bóg ma inną perspektywę.
He evaluates things based on what you have left, not just what you give.
On dokonuje oceny na podstawie tego, co ci zostało, a nie tylko na podstawie tego, co dałeś.
A rich man may give a thousand dollars, and compared to some very poor people, he may think, man, I gave a lot.
Bogaty człowiek może dać tysiąc dolarów i w porównaniu z bardzo biednymi ludźmi może myśleć, dałem dużo, ale w porównaniu ze wszystkimi pieniędzmi, które ma, Bóg uważa, że nie jest dobrym szafarzem.
But compared to all of the money that he has, God sees him as not being a good steward. God doesn't look at the dollar amount. This is the reason that He didn't say everybody has to give the equivalent of a hundred dollars or a thousand dollars or ten thousand dollars.
Bóg nie patrzy na kwotę. To dlatego nie powiedział, każdy powinien oddawać równowartość stu, tysiąca czy dziesięciu tysięcy dolarów.
No, He deals in percentages.
Nie, Bóg patrzy na procenty.
That's the reason that in the Old Covenant, which again, I believe we live in a better covenant.
To dlatego w Starym Przymierzu, powtarzam, wierzę, że żyjemy w lepszym przymierzu, więc jeśli dziesięć procent było standardem w Starym Przymierzu, uważam, że dzisiaj powinniśmy oddawać dużo więcej.
And if ten percent was the standard in the old covenant, I believe that we ought to be giving much more than that today. But that's, I'll deal with that later in this series.
Będę mówił o tym w dalszej części serii, ale z tego powodu Bóg wyznaczył procent, ponieważ ktoś, kto ma tylko dolara, wiesz, że możesz oddawać dziesięcinę?
But that's the reason that God gave percentages. Because a person that only has a dollar, did you know you've got a tithe? You can give a dime off of a dollar.
Możesz dać dziesięć centów z dolara.
And some people think, well, that's not much. Why? I need that dime.
Niektórzy myślą, to nie jest dużo, ja potrzebuję tych dziesięciu centów.
No, you need to sow more than you need to keep that dime.
Nie, bardzo potrzebujesz siać, niż zatrzymać te dziesięć centów.
It's like if I gave you a whole bunch of seed.
To tak jakbym dał ci dużo ziaren.
You might be hungry, and if you eat all of those seeds, it may bless you temporarily, and it may keep you from starving for the next day or for the next week.
Możesz być głodny i jeśli zjesz je wszystkie, będziesz chwilowo błogosławiony. Może nie będziesz głodować przez kolejny dzień czy tydzień, ale jeśli zjesz wszystkie ziarna i nie zasiejesz części z nich, to zapewniam cię, że będziesz głodny.
But if you eat all of your seeds and don't plant some of them, I can guarantee you, you are gonna go hungry. The right way to do it is to say, all right, God, I've got all of these seeds.
Właściwym sposobem jest powiedzieć: Boże, mam tutaj ziarno, część z niego zjem, ponieważ muszę żyć, ale zasieję tyle, ile tylko się da.
I'm gonna eat some of them because I need to stay alive, but I'm gonna sow as many as I can. And as you do that, well, then those seeds will produce more.
Kiedy to zrobisz, ziarna wydadzą więcej ziaren i część z nich będziesz mógł zjeść.
And so you go ahead and you eat some of those, and you keep doing that over a prolonged period of time, and I guarantee you, you are gonna be one prosperous person if you start sowing a portion of what you've got.
Rób tak przez dłuższy czas, a zapewniam cię, że będziesz prosperować, jeśli zaczniesz siać część z tego, co masz.
But the sad fact is most people eat all of their seed instead of sowing a portion of it.
Jednak smutne jest to, że większość ludzi zjada całe swoje ziarno, zamiast część z niego zasiać.
So going back to this verse, it says, some people suppose that gain is godliness.
Wróćmy do wersetu. Uważają, że pobożność jest zyskiem cielesnym.
I'm against that. I'm against saying that you, I'm prosperous because I have a fancy house, I have jewelry, I have clothes.
Jestem temu przeciwny. Sprzeciwiam się mówieniu, powodzi mi się, ponieważ mam luksusowy dom, biżuterię, ubrania.
I'm not against those things, but that is not how I evaluate prosperity.
Nie mam nic przeciwko tym przedmiotom, ale ja nie w ten sposób oceniam prosperowanie.
I don't look at what a person has. I look at how much they've given.
Ja nie patrzę na to, co ktoś ma, patrzę na to, ile ktoś dał.
You know, there's a good friend of mine, Pastor Dean Melton,
Mam dobrego przyjaciela, pastora Deana Meltona.
and I've gone to his church for, I think it was thirty-four years in a row in Charlotte, North Carolina.
Od około trzydziestu czterech lat przyjeżdżałem do jego kościoła w Charlotte w Karolinie Północnej.
And actually, during the time that you're seeing these programs, right around this time, this will be the first year in thirty-five years I haven't gone and preached his camp meeting in September.
Tak naprawdę w chwili, w której oglądasz ten program, to będzie pierwszy rok w ciągu trzydziestu pięciu lat, w którym nie pojechałem głosić na jego wrześniowym obozie.
But anyway, Dean Melton is a, an amazing person in, on many levels.
Tak czy inaczej, Dean Melton to niesamowity człowiek i to na wielu poziomach.
<laughs> I could discuss that for a while.
Mógłbym opowiadać o nim przez jakiś czas, ale jeśli chodzi o dziedzinę finansów, wiesz, że Dean mieszka w domu, który kupił w latach pięćdziesiątych za jakieś, mogę się mylić, jednak założenie jest właściwe, ale wydaje mi się, że kupił go za dwa i pół tysiąca dolarów.
But in this area of finances, did you know that Dean lives in a house that he bought in the nineteen fifties for, I think, again, I may get something wrong, but the principles that I'm saying are right. I think he bought that house for twenty-five hundred dollars. It's a seven hundred square foot house.
To dom o powierzchni sześćdziesięciu pięciu metrów kwadratowych.
And did you know most people would look at that and say, this man is extremely poor.
Większość ludzi popatrzyłaby na to i powiedziała, to bardzo biedny człowiek.
But no, this man is extremely rich, because I'm looking at what he gives.
Ale nie, ten człowiek jest niesamowicie bogaty, ponieważ ja patrzę na to, co daje.
He gives away ninety percent of everything that comes in.
On oddaje dziewięćdziesiąt procent wszystkiego, co dostaje.
He doesn't even take a salary from the church that he pastors.
Nie bierze nawet pensji od kościoła, w którym jest pastorem.
He has a tire store that he runs, but he gives away ninety percent.
Prowadzi sklep z oponami, oddaje dziewięćdziesiąt procent, żyje z dziesięciu, posiada nawet nie wiem ile, ale co najmniej dwanaście lub dwadzieścia cztery domy, które wynajmuje i z tego ma przychód.
He lives off of ten percent, and he owns, I don't even know, but I, I'd say at least a dozen or maybe two dozen homes, and he rents them out, and he has income coming in from that. This Man has a lot of money flow through his hands, but he doesn't use it all for himself.
Przez ręce tego człowieka przepływa wiele pieniędzy, ale nie zużywa ich w całości na siebie.
He doesn't drive brand new cars.
Nie jeździ nowym samochodem, nie nosi luksusowych ubrań, nie interesuje go biżuteria.
He doesn't drive, he doesn't wear fancy clothes. It's not into jewelry. And there's nothing wrong with you having those things if you have put first the kingdom of God.
Nie ma nic złego w posiadaniu tych rzeczy, jeśli na pierwszym miejscu stawiasz Królestwo Boże.
You are gonna have the blessings of God come back on you, and it's just hard to avoid it.
Boże błogosławieństwa będą do ciebie wracać i będzie ci ciężko ich uniknąć.
But I'm saying that Pastor Dean Melton is a guy who put first the kingdom of God.
Chodzi mi o to, że pastor Dean Melton na pierwszym miejscu stawia Królestwo Boże i w związku z tym wierzę, że Dean jest naprawdę prosperującym człowiekiem.
And as a result, I believe that Dean is a very prosperous man. I believe that from God's perspective, when we stand before God, God is gonna see Dean as a very prosperous man, much more prosperous than people that live in a five, ten million dollar home that have all of the assets and stuff.
Uważam, że z Bożej perspektywy, kiedy staniemy przed Bogiem, Bóg zobaczy Deana jako bardzo prosperującego człowieka, dużo bardziej prosperującego niż ludzie mieszkających w domach za pięć dziesięć milionów dolarów, posiadający majątki i inne rzeczy.
And again, there's nothing wrong with those things if they come as the fruit, as the byproduct of you putting first the kingdom of God.
Powtarzam, w tych rzeczach nie ma nic złego, jeśli są one owocem, produktem ubocznym tego, że stawiasz na pierwszym miejscu Królestwo Boże.
There's nothing wrong with that. But I'm saying that in the world's eyes, Dean is a poor person.
Nie ma w tym nic złego, mówię tylko, że w oczach świata Dean jest biedny.
But no, in God's eyes, he's a very rich person.
Jednak w oczach Boga jest bardzo bogaty.
I, I think God looks at things totally different.
Myślę, że Bóg patrzy na to zupełnie inaczej.
It says in verse six, this is First Timothy chapter six, verse six, but godliness with contentment is great gain.
Pierwszy list do Tymoteusza, rozdział szósty, werset szósty. Wielkim zaś zyskiem jest pobożność wraz z poprzestawaniem na tym, co się ma.
Did you know that there's a lot of people that have a lot of assets in the world's eyes, but they aren't content?
Wiesz, że wielu ludzi w oczach świata posiada wiele majętności, jednak na tym nie poprzestają.
They're never satisfied. They've got to get more.
Nigdy nie są usatysfakcjonowani, muszą mieć więcej.
If you were to win the lottery, you may live in a, you know, a five hundred thousand, a million dollar home, but if you won the lottery, you would just cash out and you would go get something else and you'd be in debt up to your eyeballs again.
Mógłbyś mieszkać w domu za pięćset tysięcy, za milion dolarów, jednak gdybyś wygrał na loterii, wyciągnąłbyś gotówkę, kupił coś innego i znowu byłbyś zadłużony po uszy.
It's all about getting as much as you can and then canning all that you get and then sitting on your can.
Chodzi tylko, żeby nazbierać ile się da, zapuszkować to, co się zebrało, a potem usiąść na swojej puszce.
That is a lot of people's idea of the American dream.
Wielu ludzi myśli, że właśnie tak wygląda amerykański sen.
But with God, it's putting first the kingdom of God.
Jednak z Bogiem chodzi o stawianie na pierwszym miejscu Królestwa Bożego.
I mean, so, sooner or later, it says here that godliness with contentment is great gain.
Ten werset mówi, że zyskiem jest pobożność z poprzestawaniem na tym, co się ma.
How sooner or later, you need to be content with what you have.
Wcześniej czy później będziesz musiał być usatysfakcjonowany tym, co masz.
Now, I'm not talking about being complacent.
Nie mówię o samozadowoleniu.
There's a difference between complacency and contentment.
Istnieje różnica pomiędzy samozadowoleniem a usatysfakcjonowaniem.
But sooner or later, you need to reach a place to where you're content, to where even if you had an unlimited amount of money, you don't, you don't need anything more than what you've got.
Jednak wcześniej czy później będziesz musiał dojść do miejsca, w którym będziesz usatysfakcjonowany, w którym nawet jeśli będziesz mieć nieograniczone zasoby pieniędzy, nie będziesz potrzebować więcej niż to, co masz.
You know, I've said this before on this program, but how many bathrooms do you have to have to be able to, you know, take care of your needs?
Mówiłem to już wcześniej, ale ile łazienek potrzebujesz, żeby zrobić to, co trzeba? Jak duży musi być twój dom?
How big does your house have to be? How many beds do you have to have to be able to sleep good at night?
Ile łóżek potrzebujesz, żeby się wyspać?
Sooner or later, you just need to say, God, I'm content.
Wcześniej czy później będziesz musiał powiedzieć: Boże, jestem usatysfakcjonowany, nie muszę mieć więcej.
I don't have to have more. I could have more, but I don't have to have more.
Mógłbym mieć, ale nie muszę mieć więcej.
And you just become content.
Po prostu stajesz się zadowolony.
Godliness with contentment is great gain.
Wielkim zaś zyskiem jest pobożność wraz z poprzestawaniem na tym, co się ma.
I believe God wants us to be provided for.
Wierzę, że Bóg chce, abyśmy byli zadbani.
You know, Jamie and I have been through a lot of poverty. Most of it was of my own making because I was Under this teaching that somehow or another, you know, it got, uh, poverty was godly.
Razem z Jamie żyliśmy w wielkiej biedzie. W dużej mierze sam ją na nas sprowadziłem, ponieważ tkwiłem w nauczaniu, które mówiło, że ubóstwo jest pobożnością.
And so I lived in poverty for a while.
Dlatego przez jakiś czas żyłem w ubóstwie.
So we've been in great poverty. We've been without food.
Żyliśmy w wielkiej biedzie, nie mieliśmy jedzenia, całymi tygodniami nie jedliśmy, ponieważ nie mieliśmy pieniędzy, żeby kupić coś do jedzenia.
We've gone weeks at a time without eating because we didn't have enough money to get the food that we needed. So I've been in that realm.
Byłem tam.
Right now, we are blessed. Everything we've got, our house is paid for, our cars are paid for.
Teraz jesteśmy błogosławieni. Wszystko, co mamy, nasz dom jest spłacony, nasze samochody są spłacone.
I've got people that have given me cars. I've got, I've got everything that I need.
Ludzie dawali mi samochody. Mam wszystko, czego potrzebuję.
I don't need anything else.
Nie potrzebuję nic więcej.
You know, I've had people give me, um, gift cards at Christmas.
Ludzie na święta Bożego Narodzenia dają mi karty podarunkowe i w chwili kręcenia tego programu mam jeszcze ponad cztery tysiące dolarów.
And at the time I'm making this, I still have four thousand, over four thousand dollars. I just counted it up last week, of gift cards that were given to me at Christmas.
Policzyłem to w zeszłym tygodniu. W kartach podarunkowych, które dano mi na święta Bożego Narodzenia.
And it's been over six months, and I hadn't used them yet.
Minęło ponad sześć miesięcy i jeszcze ich nie wykorzystałem.
You know, I, I just got everything that I need, everything that I want.
Mam wszystko, czego potrzebuję, wszystko, czego chcę.
And I, I just, I could be getting more.
Mógłbym mieć więcej.
I've got these gift cards, but I just don't use them.
Mam te karty podarunkowe, ale ich nie używam.
I'm content.
Jestem zadowolony.
So I'm saying sooner or later, instead of just always getting more, and man, if you won the lottery, instead of going and in debt for a ten million dollar house and buying, you know, two hundred thousand dollar cars, how, you know, sooner or later, you just need to become content and start using the prosperity that God is giving you to advance the kingdom of God instead of your kingdom.
Wcześniej czy później, zamiast ciągle zbierać więcej, gdybyś wygrał na loterii, zamiast zadłużać się na dom za dziesięć milionów dolarów i kupować samochód za dwieście tysięcy, wcześniej czy później musisz stać się zadowolony i zacząć używać dobrobytu, który daje ci Bóg do tego, aby budować Jego królestwo, a nie twoje królestwo.
Put first the kingdom of God.
Postaw na pierwszym miejscu Królestwo Boże i list do Tymoteusza, szósty rozdział, siódmy werset.
In verse seven, First Timothy six seven, for we brought nothing into this world, and it is certain we can carry nothing out.
Niczego bowiem nie przynieśliśmy na ten świat, z pewnością też niczego wynieść nie możemy.
Another way of saying this is that you'll never see a hearse pulling a U-Haul.
Innymi słowy, nigdy nie zobaczysz karawanu ciągnącego ciężarówkę do przeprowadzek.
You know what? When you die, you leave.
Kiedy umierasz, to odchodzisz.
And, uh, you came into the world naked, and your spirit's gonna leave this world naked.
Przyszedłeś na ten świat nagi i twój duch opuści ten świat nagi.
You can dress up that body and you can put a suit or a dress on it, but you know what?
Możesz ubrać ciało, założyć na nie garnitur czy sukienkę, ale wiesz co?
You can't take it with you. You can't take your gold.
Nie możesz go ze sobą zabrać.
You can't take your house.
Nie możesz zabrać swojego złota, domu, samochodu, papierów wartościowych.
You can't take your car. You can't take your stocks and bonds. You brought nothing into this world, and it is certain that we can carry nothing out.
Niczego bowiem nie przynieśliśmy na ten świat, z pewnością też niczego wynieść nie możemy.
And having food and raiment, let us therewith, let us be therewith content.
Mając natomiast jedzenie i ubranie, poprzestawajmy na tym.
Again, I believe that this is just saying having your basic necessities met.
Wierzę, że mowa tu o zaspokojeniu podstawowych potrzeb.
You know, in today's world, you need to get around.
W dzisiejszym świecie musisz się przemieszczać, potrzebujesz jakiegoś środka transportu.
You need some transportation, and there are things, uh, you know, if you're watching this program, you're watching it on a television set.
Jeśli oglądasz ten program, oglądasz go na telewizorze, a taki telewizor może być czymś wartościowym, ale może też być sporym obciążeniem, jeśli oglądamy na nim niewłaściwe rzeczy.
And man, a television set can be a great asset. It can be a great liability too. We watch the wrong things, but there's nothing wrong with us having these basic needs. But this is just basically saying that once you get to where your needs are met, you know, how many flat screen televisions do you have to have to watch television?
Jednak nie ma nic złego w posiadaniu podstawowych rzeczy. Ten fragment mówi po prostu, że kiedy już zaspokoisz swoje potrzeby, ile płaskich telewizorów potrzebujesz, żeby oglądać telewizję?
Some people have them in every room of their house. They have them in their bathroom so that they can always watch it.
Niektórzy mają je w każdym pokoju w swoim domu, mają je w łazience, żeby zawsze móc oglądać.
I mean, when do you say enough is enough?
Kiedy stwierdzisz, że już wystarczy?
I think that there's Just great advantage to having, you know, your basic needs met and just learn to be content.
Myślę, że dobrze jest mieć zaspokojone podstawowe potrzeby i nauczyć się bycia zadowolonym.
And then it says in verse nine, but they that will be rich fall into temptation and a snare and into many foolish and hurtful lusts, which drown man in destruction and perdition.
Dalej werset dziewiąty mówi, a ci, którzy chcą być bogaci, wpadają w pokusy i w sidła oraz w wiele głupich i szkodliwych pożądliwości, które pogrążają ludzi w zgubie i zatraceniu.
Again, there are some people that use this verse to teach against prosperity, that you aren't supposed to have money.
Powtarzam, niektórzy używają tego wersetu do nauczania przeciwko dobrobytowi.
You're supposed to live on a poverty level.
Mówią, nie powinieneś mieć pieniędzy, powinieneś żyć w biedzie, powinieneś ledwo zaspokajać swoje potrzeby.
You're supposed to just barely get your needs met. Well, if you really believe that, if you think that money is somehow or another evil and that you just need to do without it, well, then I invite you to send all of your money to me, amen, and get rid of this filthy lucre so that you can be really poor.
Cóż, jeśli naprawdę w to wierzysz, jeśli uważasz, że pieniądze są złe, że powinieneś obywać się bez nich, to zachęcam cię, żebyś wysłał wszystkie swoje pieniądze do mnie, amen. Pozbądź się tego brudnego zysku, żebyś mógł być naprawdę biedny.
That is not what this is saying.
Ten werset o tym nie mówi, ale mówi on, że niektórzy ludzie są pochłonięci zdobywaniem bogactwa dla siebie.
But it is saying that there are some people that are consumed with just getting things for themselves. They're like a vacuum cleaner that's just constantly sucking everything towards them.
Są jak odkurzacz, który nieustannie wszystko wciąga i nic nie oddaje.
They don't give anything out. It's all about them.
Chodzi tylko o nich.
That is an absolutely wrong opinion.
To całkowicie niewłaściwy pogląd.
If you would put first the kingdom of God, if instead of being like a vacuum cleaner that just sucks everything towards you, instead you are more like you are a, uh, you know, one of these uh, leaf blowers or something, that you're reversing the flow and you are just seeing how much you can possibly give out.
Gdybyś postawił na pierwszym miejscu Królestwo Boże, gdybyś zamiast być jak odkurzacz, który wszystko wciąga, był jak dmuchawa do liści i zmieniłbyś kierunek przepływu i patrzyłbyś na to, jak dużo możesz rozdać.
There's nothing wrong with prosperity as long as you are using it to bless other people.
W dobrobycie nie ma nic złego, dopóki używasz go do błogosławienia innych.
This isn't saying that you're supposed to be poor, but it is saying that if your attitude is just selfish, if you are wanting prosperity just for yourself, that is an ungodly attitude.
Ten fragment nie mówi, że powinieneś być biedny, ale mówi, że jeśli twoja postawa jest samolubna, jeśli chcesz dobrobytu tylko dla siebie, to jest bezbożna postawa, to sidło, przez które wpadasz w pokusy i w sidła oraz w wiele głupich i szkodliwych pożądliwości, które pogrążają ludzi w zgubie i zatraceniu.
It's a snare, and it, uh, it enters you into temptation and a snare and into many foolish and hurtful lusts, which drown man in destruction and perdition. There are many people that have been destroyed through a lust of finances.
Wielu ludzi zostało zniszczonych przez pożądliwość pieniędzy.
You know the antidote for that?
Znasz antidotum na to?
Give.
Dawaj.
Start giving first.
Zacznij najpierw dawać.
When you put first the kingdom of God and you give first, it will deal a death blow to that selfish, covetous attitude.
Kiedy postawisz na pierwszym miejscu Królestwo Boże i będziesz najpierw dawać, to zabije tę samolubną, chciwą postawę.
And so anyway, I'm out of time today, but praise God, I got a lot more to share.
Skończył mi się dzisiaj czas, ale chwała Bogu, mam do powiedzenia o wiele więcej i zajmiemy się tym w przyszłym tygodniu.
We'll be dealing with this next week. Again, I'd like to encourage you to please get this teaching on financial stewardship.
Ponownie zachęcam Cię do zamówienia nauczania na temat finansowego szafarstwa.
I've got it in book form, English and Spanish.
Mam je w formie książki, po angielsku i po hiszpańsku.
We've got C Ds, D V Ds.
Mamy płyty C D i D V D.
I've got study guides that is the same material, just reformatted so you could teach it in a Bible study setting.
Mam podręcznik, który ma ten sam materiał, ale zredagowany tak, żebyś mógł nauczać tego na studium biblijnym.
And then we have an, a D V D that is actually testimonies of people who have put these principles into practice and are prospering God's way.
Mamy również D V D ze świadectwami ludzi, którzy zastosowali te zasady w praktyce i prosperują w Boży sposób.
Listen to our announcer as he gives you this information, and please call or write today.
Wysłuchaj naszego lektora, który poda Ci wszystkie informacje i zadzwoń lub napisz już dziś. Nauczanie Finansowe szafarstwo jest dostępne w języku polskim jako książka oraz w formie audiobooka. Zapraszamy na stronę a w m polska kropka com, gdzie znajdziesz więcej nauczań Andrew.
It's your spirit that was changed when you got born again.
To twój duch się zmienił, kiedy narodziłeś się na nowo.
It was created in righteousness and true holiness.
Zostałeś stworzony w sprawiedliwości i prawdziwej świętości i według listu do Efezjan jeden trzynaście natychmiast zostałeś zapieczętowany przez Ducha Świętego, próżniowo zapakowany.
And then according to Ephesians one thirteen, you were immediately sealed by the Holy Spirit, vacuum packed. The Holy Spirit has encased your perfect born-again spirit.
Duch Święty zakrył twojego doskonałego, narodzonego na nowo ducha.
If you are committed to God and following God, I'm telling you, you're a success if you're being sold into slavery.
Jeśli oddałeś się Bogu i idziesz za Nim, to zapewniam cię, że masz powodzenie, nawet jeśli sprzedano cię do niewoli, skłamano o tobie czy zamknięto w więzieniu.
You're a success if you've been lied about and put in prison. God is pleased with you.
Podobasz się Bogu. Bóg cię kocha i jest z ciebie bardziej zadowolony, niż sobie to uświadamiasz.
God loves you. He's more pleased with you than what any of us know.
It was like I had no reason anymore to be sick, to have pain, to be fearful.
To tak, jakbym nie miała już żadnego powodu, aby być chora, aby cierpieć ból, aby się bać. Jak z nocy w dzień moje życie uległo zupełnej zmianie.
From dark to daylight, my life has changed very, very much. I found my God.
Odnalazłam mojego Boga.
It has changed our life completely and everything.
To kompletnie zmieniło nasze życie.
I thought that I was not good enough, that God could not forgive me everything that I've done in my life.
Myślałem, że nie jestem wystarczająco dobry i Bóg nie może mi wszystkiego przebaczyć.
But then I came into the teaching of Andrew Wommack, and I saw it on YouTube on a, on a one series about the true nature of God, and it changed my life forever.
I wtedy natknąłem się na nauczanie Andrew Wommacka. Obejrzałem na YouTubie nauczanie Prawdziwa Natura Boga i to na zawsze zmieniło moje życie.
Um, and I just want to thank uh, Andrew Wommack for all what he has preaching, and uh, what a blessing to the whole world.
Chcę podziękować Andrew Wommackowi. To, co głosi, jest błogosławieństwem dla całego świata. Zostań naszym partnerem. w w w kropka a w m polska kropka com.